Barbara Kurdej-Szatan pokazala pierwszego chlopaka. To z nim na dlugo przed malzenstwem z Rafalem, foto. Barbara Kurdej-Szatan i jej maz Rafal figuruja w show biznesowych kronikach już od wielu lat. Prywatnie sa malzenstwem od 2011 roku, gdy wzięli slub cywilny, a dziś wychowuja wspólnie dwójkę dzieci. Choc nie ukrywali, że sa zgranym malzenstwem, to po drodze napotkali też na trudności, z których na szczęście udało im się wyjść obronna ręka. Nie jest tajemnica, że młodość rządzi się własnymi prawami. Barbara Kurdej-Szatan wspominała niegdyś, że z Rafalem zareczyła się po basenowej randce, i to po zaledwie 5 miesiącach związku. Niewielu może natomiast kojarzyć, że wcześniej żona Rafała Szatana spotykała się z kimś innym, co ujawnila w jednym z odcinków Tańca z Gwiazdami. Nie była to wcale przelotna znajomość. Zobacz także, Barbara Kurdej-Szatan wspomina początki związku z mężem, powiedziałem tak po 5 miesiącach. Po kolejnych 3 byłam już w ciąży. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W wspomnianym programie dowiedzieliśmy się, że pierwszym ukochanym celebrytki był niejaki Łukasz, z którym spędziła w związku aż 7 lat. W ramach nagrywek do jednego z odcinków Basia powróciła do Opola, gdzie spotkała się właśnie ze swoim pierwszym chłopakiem. Wówczas mogła go zobaczyć cała Polska. A Kurdej-Szatan wyznała, że gdy zaczęli ze sobą chodzić, miała zaledwie 13 lat. Rozstali się z kolei, gdy jej nastoletnie lata dobiegły końca. Łukasz był moim pierwszym chłopakiem. Pierwsza miłość, bo zaczęliśmy chodzić ze sobą, jak miałem 13 lat, wspominała. Głos zabrał również sam Łukasz, który przyznał przed kamerami, że Barbara była jego wielka miłością i do dziś leczy ich wiele wspomnień. Byliśmy razem 7 lat, 7 pięknych lat. Można powiedzieć, że taka cała młodość przeżyliśmy razem. Stąd tyle wspomnień, mówił pierwszy partner Basi. W tym samym materiale padły jednak dość gorzkie słowa i to ze strony koleżanek celebrytki z nastoletnich czasów. Jak twierdza, ich związek wcale nie należał do łatwych. To przez niego też wielokrotnie plakała, a myśmy ja pocieszali, padło na antenie. W programie, oprócz relacji ze spotkania bylych zakochanych, pokazano też ich wspólne zdjęcia z przeszłości. Sądząc po atmosferze podczas spotkania, nie ma między nimi złej krwi i darza się szacunkiem.